Jesteście pewnie przyzwyczajeni do Gotuj z Julianem, gdzie ja robię eksperymenty kulinarne. Ale nie zawsze eksperyment kulinarny polega na tym, że wrzucasz coś do kawy albo kawę do czegoś. Czasami znajdujesz coś, co wygląda jak kawa, kolorowane jest jak kawa, ale czy jest kawą? I tak jest w tym przypadku, gdy znalazłem dum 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 Oreo kawę. The light iced coffee made with real milk and cream. International. Okej. Jakim cudem to jest gazowane? What the fuck? Fuck. Zmieszałem. Jakim cudem kawa może być gazowana? Patrzcie. Mam cały telefon uwalony teraz. Kosztowało to bardzo dużo pieniędzy. A smakuje, wiecie jak? Jeżeli czasami macie płatki jakieś takie czekoladowe i za długo zostawicie je w mleku i zjecie płatki, zostaje mleko, to mniej więcej tak smakuje. Powiem wam tak, że kawy to ja tutaj nie wyczuwam za cholerę. Wyczuwam właśnie resztkę ciastków albo płatków. Nie warte pięciu złotych.